Obrazy wojennych zdarzeń.
No i dobrze im.
Co ty mówisz?
Ja?
A ktoś inny tu idzie? Archanioł Gabriel może?
A, tak. Przypomniałem sobie wczorajsze walki pod Krzepinem i tych wszystkich Niemców, cośmy do niewoli wzięli.
Bo myślałem, że śpisz w marszu.
No co ty?
A wiecie, ja się zastanawiam, co po wojnie te szkopy napiszą w swoich wspomnieniach. No, jakie napiszą? Że co, że polscy bandyci wzięli ich do niewoli i wypuścili? Ech, jeszcze zobaczycie.
Na razie to wolałbym zobaczyć chałupę na kwaterę. Dowództwo dobrze to zrobiło. Zwiad konny przed nami sprawdza drogę. Nocny posiłek w Kaskowie przygotowany, tylko ta chałupa na kwaterę daleko.
Ty się nie nastawiaj, że w chałupie będziesz spał. Słyszałem, jak dowódca mówił, że idziemy do takiej osady leśnej Budki Pączków. Tam trzy chałupy na krzyż stoją. W lesie będziemy spali jak nic.
Nad ranem dojdziemy. Najgorsza pora. Zimno będzie.
Taki jestem zmęczony, że mnie tam zimno nie przeszkodzi. No chyba że mróz, ale na razie jeszcze się w lesie wytrzyma.
Około godziny piątej rano oddziały dotarły do kompleksu leśnego pomiędzy miejscowościami Radków, Kossów, Oksa i Podłazie. Dowództwo oddziałów miało nadzieję, że uda się bez walki przetrwać choć jeden dzień, aby zmęczeni walką i późniejszym marszem żołnierze mogli odpocząć. W związku z tym nakazano, aby ogień do nieprzyjaciela otwierać tylko w razie konieczności.
Pani Anno, co panią tak zainteresowało za oknem? Zakochała się pani w angielskich pejzażach?
Niech pan nie kpi. Nie miałabym w czym się zakochać. Tutaj codziennie pada. Ja zastanawiam się, jak znoszą tę jesień nasi chłopcy w lesie. No wie pan, w kraju.
Jest dwudziestego ósmego października. No to u nas złota polska jesień. Ale niedługo zaczną się słoty, a potem przymrozki.
Dobrze, dobrze. Niech pan nie kończy. Trzymajmy się tej złotej jesieni. Przyroda pięknie pomalowała drzewa, liście brązowe, żółte, pomarańczowe i rudawe mienią się w promieniach słońca.
Ulala! Ja nawet nie wiedziałem, że są takie kolory. A pani mi w kilku słowach cały obraz namalowała.
E, z panem to tak zawsze.
No cóż, taki jestem. Ale za to mam świeże meldunki. Spojrzy pani ze mną na mapę?
No, lepsze to niż patrzenie na tę angielską szarugę.
Cóż mamy na warsztacie?
Jakie słownictwo! Pani Anno, tu malarstwo i wykwintne słowa, a tu... Nie rozumiem kobiet.
Zaczynajmy.
Po dotarciu dwudziestego ósmego października do kompleksu leśnego dowództwo...
Zajęło miejsce w centrum, czyli w wiosce Budki Pączków.
Skąd pani wie?
Zawsze tak jest.
Mm. Zachodnią część lasu i podejścia obstawiał pierwszy batalion Mieczysława Tarchalskiego.
Dzień wcześniej został ranny, a mimo to dowodzi. Twardy jest.
Patrząc na mapę, to wydaje się, że największe niebezpieczeństwo grozi od Kosowa. Tamten kierunek pilnowany jest przez drugą kompanię.
Ukształtowanie terenu jest dogodne, bo od zachodniej strony płynie Biała Nida i Niemcy za bardzo nie mają jak dostać się do lasu.
Jest tam most obok młyna, ale przewidujący dowódca wysłał tam zwiad konny pod dowództwem wachmistrza Zeusa.
No dobrze, a ta droga od miejscowości Chycza, tu też jest jakiś mostek.
Tego kierunku pilnuje drugi batalion.
To pozostała nam jeszcze droga od Oksy. Kto tam ma placówki?
Tamta część lasu jest obstawiana przez kompanię z batalionu Nurta.
Wszystko przygotowane, żeby tylko Niemcy nie zapuszczali się w tamten teren.
Spokój trwał tylko do godziny jedenastej. To wtedy na stanowiska drugiej kompanii, zabezpieczającej wjazd do lasów od Kosowa, wjechała furmanka z Niemcami. Partyzanci czekali do ostatniej chwili, ale gdy tamci sami otworzyli ogień, partyzanci nie pozostali im dłużni. Niemcy uciekli, zabierając swoich rannych, ale jeden dostał się w partyzanckie ręce.
Dowódca przewidywał, że szkopy pojawią się na naszej placówce około czternastej. No i się pomylił.
Nie wywołuj wilka z lasu. Im dłużej Niemców nie ma, tym krócej do wieczora. Ale po porannej strzelaninie to faktycznie można się spodziewać jakiegoś oddziału. Szkopy nie odpuszczą.
A tak w ogóle, to ktoś wie, co się stało z tym szkopem, cośmy rano wzięli do niewoli?
E, ranny był.
No i co? Wykitował?
Nie. Dostaliśmy rozkaz, że trzeba go odtransportować do dowództwa.
Takie kwiatki.
Śmiechu było co niemiara. Ten ranny szkopina nie mógł iść, a furmanki nie mamy.
No i?
Kapral Ramzes zaoferował się, że zawiezie go na koniu. Jak zapowiedział, tak zrobił. Ale wrócił cały ubabrany we krwi tego szkopa.
No to dlatego widziałem go w samych gaciach. <laughs> Pewnie się czyścił.
Koniec śmiechu. Niemcy przyjechali.
No to jednak dowódca miał rację. Punktualne są szwabiny jak hejnał mariacki.
Ze dwie kompanie ich będzie. Szybko się przygotowali. Idą po obu stronach drogi.
Spokojnie, w pierwszej linii mniej ich idzie.
Ale nas pocieszyłeś?
Tylko pamiętajcie, strzelamy dopiero na rozkaz dowódcy.
A jak nie usłyszymy?
Nie bój się. Inni usłyszą i zaczną strzelać.
Wolno idą.
A do czego się mają spieszyć? Myślisz, że oni nie wiedzą, co ich czeka?
Piękny widok. Padają jak łan zboża. No, choć wiem, że większość z nich nawet nie została draśnięta. Patrzcie, jakie to wyszkolone wojsko. Od razu prowadzą ogień osłonowy i wycofują się.
No faktycznie składnie im to idzie. Ale nasza Sodwa! Nawet nie wiedziałem, że kompania jest tak dobrze uzbrojona.
Weź pod uwagę, że sporo broni zdobyliśmy wczoraj, więc i nasza siła ognia wzrosła.
Na łąkach pozostało kilkunastu zabitych i rannych. Może wyskoczymy po ich broni i oporządzenie.
Lepiej schyl głowę. Niemcy zajęli stanowiska we wsi i teraz oni walą do nas ze wszystkich luf.
No chyba właśnie o tym pomyśleli, co ty chciałeś zrobić.
Po pewnym czasie na miejsce walki dotarły kolejne niemieckie oddziały, a na pierwszą linię skierowano więcej ciężkich karabinów maszynowych. Ich ogień nie przynosił partyzantom strat, ale paraliżował ich ruchy.
Nie podnoście głów. Niemcy walą po lesie jak szaleni.
Chcą nas przydusić i pod osłoną ognia podejść bliżej.
Widzę, jak się skradają. Co robimy?
Nic, czekamy. Jak podejdą bliżej, to C K M muszą przestać strzelać, bo mogłyby razić swoich, a wtedy to...
A wtedy to my im damy łupnia.
Nasz ogień będzie bardziej oszczędny, bo u nas każda amunicja oszczędza.
Chłopaki przynieśli z taborów więcej granatów, więc gdyby Niemcy podeszli za blisko, to mamy dla nich niespodziankę.
Uwaga! Są coraz bliżej i faktycznie ogień ich C K M-ów cichnie.
Wszyscy na stanowiska! Czekać na sygnał!
Wszyscy ognia!
<laughs> Nawet granaty nie będą potrzebne. Pokazali nam plecy szybciej niż się spodziewałem.
Po klęsce drugiego szturmu Niemcy zmienili taktykę.
Co teraz wymyślili?
Nic nowego. Pozycje partyzantów zostały zasypane huraganowym ogniem ciężkich karabinów maszynowych. Jeden z nich Niemcy ulokowali nawet na budynku w wiosce.
W ten sposób sparaliżowali ruchy oddziału.
I chcieli odwrócić uwagę od innych działań.
No, tak myślałem. Spójrzmy na mapę. Nie mogąc zdobyć stanowisk drugiej kompanii atakiem na wprost, Niemcy przegrupowali siły i postanowili obejść stanowiska partyzanckie z prawej strony.
Nie jestem pewna, ale zaatakowali raczej w okolicach wsi Chycza. Mapa nie jest zbyt dokładna i nie wiem, czy na pewno jest tu most, czy może coś innego.
To już nie jest takie ważne. Wiemy przecież, że ten kierunek był także pilnowany przez nasze oddziały.
Mam taki meldunek, niech pan posłucha. Niemcy przeprowadzili atak na stanowiska zajmowane przez piątą kompanię drugiego batalionu. Podeszli na bliską odległość i zostali odrzuceni silnym ostrzałem z całej posiadanej broni. Podpisano kapitan Przebój, dowódca batalionu.
Oszczędny ten meldunek. A o stratach to w ogóle coś wiemy? Po jednej i po drugiej stronie oczywiście.
Według relacji wywiadu i miejscowych chłopów, Niemcy po walce zwieźli do Chlewic około dziewięćdziesięciu zabitych i rannych. Oddziały A K miały jednego rannego. Był nim strzelec Jerzy Król, Bur.
Dowództwo zgrupowania zdawało sobie sprawę, że musi jak najszybciej opuścić teren bitwy, bowiem rozpoznanie miejsca stacjonowania sprawi, że następnego dnia teren zostanie otoczony. Natychmiast po zakończeniu walki oddziały wyruszyły z lasów kwilińskich i przekroczyły Nidę w rejonie wsi Dąbie. Jak podają raporty, niedługo później brzegi rzeki zostały obsadzone przez oddziały niemieckie, zamykające pierścień okrążenia. Partyzanci zniknęli w ciemnościach nocy i po pokonaniu dwudziestu kilometrów dotarli do lasów majątku Lipno.
Wysłuchali Państwo słuchowiska Radia Kielce Obrazy wojennych zdarzeń. Scenariusz i reżyseria Dionizy Krawczyński. Realizacja i opracowanie muzyczne Tomasz Tamborski. Wystąpili Mirosław Bieliński, Krzysztof Grabowski, Ewelina Gronowska, Przemysław Prydygier, Adrian Wajda oraz członkowie Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych Jodła.